Nad jedną rzeczą. Jak tak doskonale pracujący z wysiłkiem wielkim naród może ciągle być przez ludzi, którzy lądują w koszulach w Luandzie? Jak to jest, że premier naszego rządu na tyle nie szanuje swoją funkcję, swój kraj, kraj, w którym gości, że wyłazi wymięty jak ostatni z samolotu i jest witany przez orkiestrę i wartę honorową, prowadzony przez prezydenta kraju w samej koszuli wymiętej? Może powinien w szortach wystąpić w ogóle i w klapkach. Byłoby to bardziej w stylu Wielkiego Bolka. No ale może to jest ta tradycja. Nazwałbym ją tradycją Wielkiego Bolka. Ona z polską tradycją nie ma wiele wspólnego. My jednak jesteśmy ludźmi dumnymi, ludźmi szanującymi siebie, swój kraj, swój naród. Więc co mają wspólnego z nami ci ludzie? Te dziwaczne postaci, które nas reprezentują. Czy to nie jest jakiś teatrzyk zupełny? Czy to nie jest jakieś teatrum, w którym podstawione figury odgrywają swoje role, udając poważnych ludzi? Polakom trzeba dziś opadnięcia emocji, wolności rozmów, wolności dyskusji, omawiania wszelkich możliwych argumentów. Tego Polsce dziś najbardziej potrzeba, dlatego że jesteśmy świetnym narodem, narodem ludzi sukcesu, narodem ludzi przebudowujących swoje otoczenie. Polska idzie do przodu, Polska jest piękna dzięki nam, dzięki Polakom. Nie zasługujemy na elitę spod budki z piwem. A taka hałastra dzisiaj nami zarządza z każdej strony. Zastanówmy się nad tym. Niech nad tym też się zastanowią ci, którym dziś po drodze jest z tak zwanymi kamratami. Frazeologia l***ów nie może wejść na salony. Jeżeli nie budzi to zastanowienia polityków, którzy się obściskują z takimi l***ami o rzeczywiście bardzo dziwnym pochodzeniu, moim zdaniem mocno powiązanym z obcymi interesami, no to znaczy, że nie ma elity. Tu jeszcze wołam o otrzeźwienie do ludzi, którzy mogą mieć los ojczyzny w swoich rękach. Do ludzi ideowych, którzy nie mogą popełniać błędu pospolitowania się ze zwykłymi ludźmi, ze zwykłą patologią. Także jak widzicie, staram się dokładać, no, chyba wszystkim. Stąd <laughs> ratuj się kto może.